Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Olej i jesteśmy po raz kolejny w grze Hearthstone. I w dzisiejszym odcinku od razu powiem na wstępie, nie będziemy dalej grać szamanem, bo jak mówiłem, nie jestem fanem tego typu bezmózgich deków. Niemniej jednak zapomniałem wam oczywiście ostatnio pokazać mojego deku szamana, więc teraz w lewym, w lewym rogu, nie, po lewej stronie wam właśnie wklejam talię, którą ostatnio graliśmy. A dzisiaj myślę wrócimy sobie do łowcy. Po prawej stronie natomiast zobaczycie talię, którą będziemy grać dzisiaj. Zaszło w niej kilka modyfikacji, które myślę każdy, kto widział mój poprzedni filmik z łowcy, od razu na pierwszy rzut oka zauważy. A tymczasem krótka historia, powstał drugi film z szamana, w którym wam właśnie chciałem pokazać talię, którą grałem. Ale oczywiście coś się nie bało i się dźwięk rozjechał. Gdyby nie bardzo miła osoba, która w komentarzu mnie o tym powiadomiła. Bardzo ci dziękuję, miła osobo. To bym się nawet nie zorientował. Na moje nieszczęście usunąłem wszystkie pliki z komputera, więc nawet nie było jak tego naprawić. Więc y, odcinek niestety się nie pojawił. W sumie to może nawet i dobrze, bo chyba przegrałem trzy walki z rzędu, więc nic nie straciliście. A tymczasem ja już kończę mój standardowo przydługi wstęp i zapraszam was do wielkiego powrotu do mojego łowcy. Boże, najbardziej rakowa ręka ever. Same obrażenia i teraz jestem ciekaw, jak on ma zamiar to wygrać. Bo w samej dłoni mamy yy, trzynaście obrażeń plus dwa z Hero Power. No piętnaście obrażeń. Dlatego też mam się kolego... Boże, czuję się jakiś face shaman albo stary, dawny face hunter. Aczkolwiek face, face hunter sprzed dodatku jednak by do dziewiątej tury walki nie przetrzymał. Dobra, mój kolega podnosi sobie armor do dziesięciu. Właściwie do czternastu z Hero Power, ale obawiam się, że dużo mu to tak naprawdę nie da. Bo dla mnie czternaście armora w tym momencie nie jest straszne. Teraz trochę prawdopodobnie załamiemy mojego przeciwnika. Ale pójdziemy wszystkim na mordę, co się da. I tak, czuję się jak prawdziwy kancer rozsiewany w grze Hearthstone. Ale dziewiąta tura była. Przy okazji mi się udało z powrotem zdobyć ósmą rangę. Więc nie jest źle. Dobra, mamy jakiegoś przeciwnika, którym będzie szaman. No z nim musimy inaczej zagrać niż z Warriorem, bo jednak szaman należy do agresywnych deków. Tak, postanowiłem do talii wrzucić sobie tropienie, bo niejednokrotnie zdarzyły się takie sytuacje, że potrzebowałem jednej konkretnej karty. To znaczy w sumie nawet nie jednej, ale jednej z kilku konkretnych kart. A tropienie umożliwia mi wybranie sobie tej, której w danym momencie najbardziej potrzebuję, więc myślę, ta karta może się przydać. Dobra, na drugą turę mamy smoka. E, smoka, Boże, na drugą turę mamy słonia.
A niestety nasz przeciwnik dostał Troga. Miejmy nadzieję, że nie dobierze w kolejnej turze totem golema, bo to będzie już trochę przykre. Dobra, wygraliśmy mm, Jousta. Dodatkowo z pędzącym Kodo, który, nie ukrywajmy, jest bardzo dobrą kartą, szczególnie przeciwko szamanowi, więc myślę, że ten Joust może być całkiem korzystny w dłuższej perspektywie czasu. No i teraz jestem ciekaw, zabiję mojego słonika, czy jednak w sumie to jest Elek, a nie słonik. Więc jestem ciekaw, w jaki to sposób uczyni. Oho! Pójdzie jakiś z-, zły urok? Jezu, desperat! Zużył heksa na słonika? No dobra, to skoro mu tak bardzo zależało na tym, żeby Troga przy życiu utrzymać, to go zabijemy bronią. Przy okazji zas-, zostawiając sobie jeszcze jeden ładunek broni. Ale powiem wam, że tym heksem mnie mój przeciwnik totalnie zaskoczył. No dobra, to niech będzie kompanion może Huffer? Tak, a, <laughs> always huffer. Wiadomo, teraz mój przeciwnik załatwił sobie przeładowanie, więc mimo tego, że on w dalszym ciągu jest, y, tak jakby z inicjatywą na stole, to tak czy siak jakoś mnie to bardzo nie boli, bo tak jak mówię, ma ten jeden punkt przeładowania. No dobra, wystawimy Kodo. Co prawda wolałbym za jego pomocą zniszczyć totem, y, ognistego języka, tudzież totem, który dobiera karty, ale myślę, że jako tempo na stole możemy go wystawić. Kurczę, niestety jest Harrison. Co nie ukrywajmy, nie przytrafia się zbyt często, bo szaman raczej Harrisona nie używa. No dobra, no to użyjemy Kodo, którego postanowiłem wystawić. Zabijemy Harrisona. Kodo przy tym przeżył. Miejmy nadzieję, że nie będzie miał go czym zabić, a w kolejnej turze, myślę, pójdzie lew. Z kolei na ósmą mamy Call of the Wild, ewentualnie Ragnarosa, chociaż myślę, że jednak Zew Ostępów mimo wszystko pójdzie. Dobra, poszła błyskawica. Na Troga mamy szybki strzał, więc Trogiem się za bardzo nie przejmujemy. Większy... p-, O! Hmm, i co teraz? E, dobra, wystawimy lwa i po prostu oleję to, co mój przeciwnik wystawił na stole. Miejmy nadzieję, że nie będę tego żałował. Z lwa, o ile on także nie zostanie zamieniony w owce, dostaniemy rozkaz zabicia za pięć z hien, które z niego prawdopodobnie wyjdą. Oho, jest zgładziciel. Robi się trochę niebezpiecznie, bo teraz zacznie nas obijać po mordzie, czy jednak będzie się tradował? Jednak się traduje. W sumie dla mnie to bardzo dobra informacja. A, jednak drugi raz, co face to face jednak. No dobra, no to myślę, że na razie, y, zabijemy stwory mojego przeciwnika w ten oto sposób. Bo nie tylko wyczyścimy jego stół, to jeszcze zyskamy w ten sposób taunta po mojej stronie, który w momencie, w którym mój przeciwnik ma Doomhammera, może być bardzo przydatny.
No i oczywiście musiał dostać totem golema, czyli najgorsze, co w tym momencie mogło mi się przytrafić. Dobra, ale tak czy siak myślę, że nie jestem w takiej złej sytuacji. Naprawdę uderzy się aż za dziesięć? Okej. Wygląda na to, że mój przeciwnik właśnie w tym momencie podarował mi zwycięstwo. Możemy go tak naprawdę zabić na bardzo wiele sposobów, ale myślę, że co rozkaz zabicia, to rozkaz zabicia. No i w ten sposób kończymy walkę z szamanem, która, nie ukrywajmy, nie należała do jakoś super trudnych. I mamy kolejne zwycięstwo. Dobra, Garrosh Piekłorycz po raz kolejny. Myślę, że z Garroshem Hunter ma przewagę, bo kiedy sam grałem Warriorem, bardzo często spotykając Huntera miałem ciężki orzech do zgryzienia. Myślę, że jeden szybki strzał nam w zupełności wystarczy, przydałby się jakiś tani stwór, no cóż. To nie zupełnie jest to, na co liczyłem, chociaż zabójczy strzał przeciwko ewentualnemu Control Warriorowi może być całkiem przydatny. A cóż to za wojownik, to się zaraz okaże. No nie ukrywajmy, rozdanie nie jest zbyt korzystne.
Witaj, podróżniku.
W kolejnej turze z... O, mamy Dragon Warriora. No dobra. To skoro tak, to myślę, że wystawimy kompanię. Znowu Huffer! To tak w ramach tego, że always huffer. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, że nie zabiłem jego smoka, bo teraz on może użyć ognisty wojenny topór. Wytradować się z moim Hufferem, a ja tak naprawdę nie będę... No właśnie. A ja tak naprawdę zaklęciem żadnym jego smoka nie zabiję i będę, będę co turę obrywał za trzy. Sir Płetwin Murgulton, czyli to taki trochę agresywny Dragon Warrior, czyli taki standard tak naprawdę. No dobra, to skoro to jest bardziej agresywny deck, to myślę, że warto ograniczyć jego siłę naporową na stole. A na kolejną turę znowu nie mam co używać, więc jest słabo. W piątej turze mogę ewentualnie zabić coś, zabójcz-, zabić Sir Finleya. Oho! Idzie na mordę! To tak a propos tego, co mówiłem, że to jest jednak ten bardziej agresywny deck. Dobra, tego się pozbędziemy. Na piątą turę mamy pędzącego Kodo, ewentualnie zabójczy strzał. Ale w momencie, w którym mój przeciwnik ma na stole Finleya, to raczej bym zabójczego strzału nie chciał używać, bo z moim szczęściem to pewno właśnie owy Murlok by zginął od mojego zaklęcia. No i mamy smoka. I teraz zagadka, wystawić tygrysa czy wystawić Kodo? Dobra, wystawimy Kodo, tym bardziej, że dostaliśmy kolejnego w prezencie. Mój przeciwnik bronią plus Hero Power mojego Kodo nie zabije, więc smok będzie musiał sobie z nim jakoś inaczej poradzić.
O! Nie ma smoków w dłoni. Bardzo mi przykro, kolego. Dobra, teraz pomyślmy, jak to mogę rozegrać. Mogę za pomocą Kodo zabić stwora dwa na trzy. Chociaż w sumie nie, mamy nawet broń.
Poluję samotnie.
To zrobimy inaczej. Tutaj pójdzie broń, tutaj pójdzie rozkaz zabicia. Smok dwa na sześć, który nawet nie ma taunt, to tutaj jakoś nie jest dla mnie zbyt groźny, więc pójdziemy na face. Chociaż muszę też na to uważać, bo warto zwrócić uwagę na fakt, iż mamy tylko dwanaście punktów życia. A jako że mój przeciwnik jednak jest jednym z tych bardziej agresywnych wojowników, to wolałbym bardzo, w bardzo, zaska- w bardzo zaskakujący sposób zaraz tutaj nie zginąć. Okej, jak widzimy, prawdopodobnie ustawia się pod litala, bo trochę to tak wygląda, nie ma co ukrywać. No dobra, no to czyścimy to, co mogę.
Poluję
Zabijemy gula. W sumie nie ma tutaj sensu oszczędzać moich punktów życia, bo tak czy siak ten gul w kolejnej turze by mnie uderzył w mordę. Więc wolę go zabić tak. Dobra, na kolejną turę, jeżeli przeżyję tę, mamy zew ostępów, więc od tamtego momentu powinienem być w miarę bezpieczny. Oczywiście, jeżeli mi zaraz z Gorehoulem wyskoczy, to jeżeli chodzi o moje bezpieczeństwo, to będzie tyle. Dobra, żaba poszła na face, czyli w sumie to, na co liczyłem. Smoków, jak widzimy, nadal w dłoni nie ma. Więc myślę, że zrobimy tak. Pójdzie zew ostępów. Zabijemy stwory w ten sposób. Mimo wszystko wolę zachować przy życiu Kodo niż Huffera, mimo tego, że Huffer ma więcej ataku.
Nie mogę dłużej czekać.
Ale Kodo jednak ma więcej punktów życia. Dobra, mamy Gromasza. Na Gromasza na szczęście mamy zabójczy strzał, ale najpierw zobaczmy, co dostanę z zaklęcia. Kolejny zwierzęcy towarzysz. Sprawdźmy, czy nadal będzie always huffer. Serio? W pewnym momencie to już się zabawne nawet robi. Yy, to myślę, że zabójczego strzału nawet nie będziemy marnować. Może się przydać na to, co mój przeciwnik wystawi w kolejnej turze. No i dobra, siedem H P. Dwiema kartami wojownik mnie raczej nie za bardzo może zabić. No i widzimy, postanowił się poddać. Czyli mamy kolejne zwycięstwo i nawet jak widzimy, udało mi się wbić siódmą rangę. Zmiana szamana, który mi ostatnio nie szło zbyt dobrze na łowcę, widać była dobrym pomysłem. Dobra, kolejny wojownik. Coś ostatnio jest strasznie dużo wszędzie tych wojowników. No to jest z jednej strony przykre, bo dopiero co wbiłem złotego wojownika. W sumie nie tak dopiero co, ale fakt faktem była to moja ostatnia złota postać. A teraz nagle się okazuje, że każdy wojownikami gra.
A ja niestety wolałbym mimo wszystko powbijać wygrane na innej klasie. Ręka początkowa myślę nie najgorsza. Zostawiłem sobie tropienie na wszelki wypadek. Chociaż wam powiem, że mam bardzo mieszane odczucia do tej karty, bo trochę fakt, że odrzucamy dwie pozostałe jest, nie ukrywajmy, dość bolesny. Dobra, ale myślę, że tak czy siak tropienie w, w pierwszej turze użyję, bo tak naprawdę nie mam za bardzo wyboru. Królewski Elek jest na drugą, Zew Ostępów niestety jak zwykle się musiał władować do ręki początkowej. Chociaż nie, dzisiaj nawet nie ma takiego parcia na szkło. Yy, z, hmm. Dobra, skończymy mimo wszystko turę. Na razie tropienie mi nie jest do niczego potrzebne. Mam nadzieję, że nie będę żałował tego, że tej karty nie użyłem teraz. Dobra, idzie królewski Elek. Dobra, ma Elizę i nic nie użył w pierwszej turze, czyli mamy Control Warriora. Dlatego też musimy mieć to na uwadze i szybko go zbić. Przeciwko Control Warriorowi duże znaczenie może mieć zabójczy strzał. I znowu Huffer! Bez kitu to jest always huffer. Ja myślałem, że te wszystkie żarty to są po prostu żarty, a tu się okazuje, że w praktyce to naprawdę ciągle jest świnia z szarżą. Aha, zacznie się kontratak ze strony mojego przeciwnika.
Ktoś tu dostanie topór.
Śmiałek krwawego kopyta. Myślę, że jesteśmy na tyle szybkim dekiem, że mogę na niego poświęcić zabójczy strzał. Tropienia na razie nie będę używał, w dalszym ciągu go nie potrzebuję. Może to jest błąd z mojej strony. Nie ukrywam, że może robię duży błąd, że tropienia nie używam, ale będę musiał na moich własnych, metodą, że tak powiem, metodą prób i błędów nauczyć się, jak grać tym dekiem. Dopiero dzisiaj go sobie złożyłem. Jeszcze nie za bardzo mam doświadczenie w graniu nim. No ale dobra, tak jak mówiłem, idziemy ostro na face, jak ty-, ile tylko wlezie, bo nie ukrywajmy, że Control Warriora chcemy jak najszybciej zabić, zanim zacznie tą swoją tytułową kontrolę przejmować.
Poszukajmy zaginionej partii.
No nie, Harrison. No tutaj mu się trochę udało. No dobra, myślę, że to jest dobra tura na użycie tropienia. Może będzie jakiś damage. Dobra, niech będzie szybki strzał na ewentualne dobicie. Ale na razie myślę, jeszcze mu nie będziemy pokazywać, że szybki strzał mamy, żeby się ewentualnie przed nim nie bronił. I być może uda mi się go zabić w kolejnej turze. W razie czego razem z Hero Power mamy pięć obrażeń, które mogą iść na face, więc zostanie mu punktów życia trzy. Po tym jak użyję Armor. Yy, Nietoperz poszedł także na face, więc podwójnie fajnie.
Szkoda tylko, że nie mamy za bardzo jak go teraz zabić. Always huffer? Ja pierdzielę, nie, to już jest jakiś absurd. Dzisiejszy odcinek w całości sponsoruje Prychacz, czyli z angielskiego huffer. Chyba aż tak odcinek po prostu zatytułuję. Tak jak widzimy, Blizzard sam zadecydował, że w dzisiejszym odcinku to by było tyle. No cóż, mieliśmy całkiem dobrą passę, ale jak widzimy, gra postanowiła odmówić po raz kolejny posłuszeństwa. No dobra, no to jeżeli chodzi o odcinek z Hearthstone'a dzisiejszy, to by było tyle. Pożegnamy się z takim negatywnym <laughs> akcentem, ale mamy same wygrane, więc nie jest źle. Dlatego też już teraz zapraszam Was na kolejny odcinek, a za oglądanie dzisiejszego wszystkim dziękuję. Trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem. Cześć!